Witam, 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 witam. Wchodzimy w Brawl Starsa. Mam Leona. Ile gemów? Nie no, widzowie, żartuję, mam nul Brawl Stars. Czekajcie, widzowie, zresetuję i będziemy dropili wszystkie postacie. Witam ponownie. Wchodzimy, bo się zresetowałem, bo chciałem wam pokazać, że nie będę grał tak po prostu, bo bez sensu, bo wy nie, wy będziecie patrzeć, jak gram, bez, nie będę w ogóle dropił postaci. Zobaczymy, jaka będzie pierwsza postać, widzowie. Nie. I ty. Jakie duo, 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 duo. Zero postaci. Bo będę ich ulepszał. Potem mamy, najpierw to trzeba wejść, pum, pum. Tutaj nie można otwierać karnetu, widzowie, niestety. Bo to, to cię wywala z gry całkowicie. Jak mnie wywali z gry, to będziecie mieli słaby ekran. Dobra, mam kogoś. Leon! Aha. To widzowie, niezły Leon. Dobra, idziemy do sklepu, bo idziemy... Patrzcie, otwieraliśmy te boksiki. Dwójka nic. Był sobie tak. Robię no, no spaka nosem. Przecież Amber jest najczęściej trafiana. To jest jakieś chore. Całego megaboxa nosem otworzyłem. Czwórka, błagam, czwórka. Trójka, dobra, nic nie ma.
Dwójka? Ja pierdzielę. Bez sensu. Czołem. No, no dobra, zrobię czoło spak. Nosem? Czołem. Trójka, serio. Widzowie, no. Przecież widzowie, widzowie, widzowie. Ja nie wiem, czemu nic nie mogę dropnąć. Otwieram już czwartego megaboxa w normalnym polu. Czwórka, jak to możliwe?
Nie wiem. No dawaj.
W ogóle dropnę Amber.
Ej, siedząca jedynka. Mogę je kliknąć?
Nie, bo to jest normalny brawl.
No daj, mogę.
Co ty robisz teraz?
Ja będę miał farta, daj.
A co, to jest sałatka?
Nie. Mogę łokieto?
Dobra, rób.
Chwila, no, spak.
Kruk! Kruk! Kruk!
Daj, ja chcę. Nie, to jest nój.
Chodź.
Już myślałem, że to normalnie gra. Dawaj, dzwoń do Kacpra i żeby ci kupił lody ekipy.
On nie ma hajsu.
Co? Co?
On nie ma hajsu.
Tak, to jak gdzie kupił?
Denis mu kupił. Po co przyszłeś? Czekaj, czekaj, czekaj! Chciałem, żeby mama kupiła popcorn, ale mama nie chciała. Jesteś głodny? A ja gadam z widzami. Widzowie, jakby coś na ulicy Kutrzeby w Groszku. W Groszku są lody ekipy. Mam kolegę, który do mnie wcześniej dzwonił, mówił, że ej, wiesz, gdzie są jeszcze lody ekipy, bo chodziliśmy na bazarową, ale będą dopiero po piętnastym. I powiedział do mnie, wiesz, gdzie są lody ekipy? W Groszku. Ciekawe.
Jeszcze jedno, chciałbym pozdrowić w tym odcinku mamę, tatę, mojego kolegę Kacpra, mojego kolegę Patryka, mojego kolegę Denisa.
Ja chcę loda ekipy!
Ja też nie drzyj mordy. Dobra, kończymy na dzisiaj odcinek. No,